A, B, B. Jest, mam to, mam to. Bum. To bardzo dużo zadaje. On już zaliczył detkę. Nie ma go. Siemanko! Dzisiaj będziemy grać w jakąś grę, nawet nie wiem, jak ona się nazywa. I dzisiaj będziemy sobie przetestować dwa różne miecze. Pierwsze to ten, to nie są różne, po prostu to jest jedna broń. I jeszcze to, katanę taką. Nie, czekaj, nie założyłem. Jeszcze tą katanę. Bardzo silna jest. Ale na początek przetestujemy sobie tą katanę, więc wyłączamy to i idziemy sobie z kimś się powalczyć. Nie tutaj, nie tutaj. Szukamy, szukamy. Gdzie ktoś może być do walki. No oni się już tutaj biją. To ja sobie poczekam. Okej, ktoś jest, ktoś jest. Najpierw z tym, no bo on od razu się regeneruje. I mam nadzieję, że wygram. No mogę zmienić dopiero broń, jak wygram, a ja w tej grze za dobry na razie nie jestem. Au. Auć. Au. To bolało, to mogło boleć. Bum, bum, bum. Tak się robi tylko w grach. W prawdziwym życiu tak nie wolno. Nie wolno. Bum. Hop, bum. No, mam to. Bum. A nie. Au, to też mnie też to zabolało. Hop. Bierz to. Auć. Auć. O nie, jakie mam mało życia. Jakie mam mało życia. Bum. On musi pierwszy. Ja nie. Jest. Okej. Ostatnia runda i potem ja będę. Mam nadzieję, że dam radę. Hop, hop. Ej, i jeszcze ultimate. Właśnie to chciałem wam pokazać. I bum! Tak to fajnie wygląda w ogóle, to ja nie wiem. Bierz to, bierz to. Ała. No on też od razu robi. Ej, ale to fajnie wygląda. Mega to wygląda. Bum, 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 bum. Ja już jestem trochę pro w tej grze i bum. Hop. Bo to mnie zabolało, mogłeś się domyśleć, nie? To można się domyśleć, że to mnie bolało. Tylko bambiki tego nie wiedzą. Bam! I ostatni hit. Victory, wygrałem. O to chodzi. Return to lobby. I teraz mogę zmienić broń na tą lepszą. Ej, czekaj, czekaj. No ja nie mogę. No, dawaj, no dawaj.
Poczekam sobie. Co tu się dzieje? Czekaj, czekaj. Ja chcę to zmienić. I o to chodzi, teraz działa wszystko. Bum. I teraz możemy znowu do rundy. Co, teraz chcesz się bić? On chce się znowu chyba bić. Znowu ten sam, przecież to będzie noob. No chodź. I nie. Jest, mam to. Tej broni to jeszcze w ogóle nie używałem. Ile on ma winów? Stary, stary, ja się z tobą pobić. Przecież tu masz o wiele więcej winów ode mnie. Ja nie mogę. Ej, znalazłem tutaj kogoś, kto ma 52 winów i on chce się ze mną bić. Proszę cię, chodź tu. Chodź tu, nie uciekniesz mi, ja chcę się z tobą bić. A tutaj chcesz? Tutaj chcesz? Chcesz się ze mną bić? No, dawaj. Ty nie, ja ciebie nie lubię, ja ciebie nie lubię. Ty sobie możesz iść. O nie, on mnie bije, naprawdę. Nie, ja nie chcę tutaj przetestować tej mocy, tej broni. Weź, naprawdę muszę przetestować tą broń. O. Pokonałem go, ale on teraz się bije z kimś innym. To dalej nie mam z kim ten. Dalej nie mam z kim zawalczyć. Proszę, stary, proszę, dawaj. Jest, jest, jest. On ma tą samą broń co ja. On ma tą samą broń. Mam to, mam to. No, no. Zobaczymy sobie. One on one. Fight. No chodź, no chodź. I. Bum, bum, up, hop, hop. Hop, hop. Hop, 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 hop. No nie, no nie, no nie. Ale, ej, ej, ta moc jest mega. Jaka moc, ta broń. Ale, au, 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 to boli, to boli, to boli. Bum, bum. I bierz komputer. Boli, to boli, on jest silniejszy chyba. Nie wiem, on jest chyba lepszy ode mnie. Nie ma szans, ja jestem lepszy i on jest lepszy ode mnie. O, na ultimate czekałem. Zepsuł mój ultimate, zepsuł mój ultimate. A ja muszę wam pokazać ten ultimate. Już dead. Mam zaliczoną deadkę.
Bum, bum. O, ultimate jest pokonany. Ale to ja musiałem zrobić, nie on. Fajny ten ultimate, ale to ja muszę zrobić ultimate. Nie zabierz mi ultimate'a. Przesada. Teraz jest. Hop. Teraz jest ostatnia runda. Nie, to boli, to boli. Hop, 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 hop. Bierz to, bierz to. O nie, to boli, to też boli. Detka. Lobby. Jeszcze raz, stary, dawaj. Tam ktoś jest z 10 winami. Ja chcę się z nim bić. Dawaj. Siema. 10 winy. Dawaj, no dawaj. Ja się przygotuję. Ale on spamuje. Aha, on to jest chyba jakiś z 10 winami jakiś nowy? Bo on nie wie, jak się bije ten super atak. No, już wie, już wie. Jak ja biję ten super atak. O, ktoś tam patrzy na niego. Na nas i mówi: tak, Oli, wygrasz to, wygrasz, wygrasz, liczę na ciebie. Ała. No i sobie poszło. To nudne jest. Czemu sobie poszło? No prawie całe HP. Ale ja już detkę zaliczyłem. Po prostu mega. Mam za silny na nie. Muszę zrobić super atak. On nie może zrobić super atak, tylko ja mogę. O nie, o nie, o nie, on ma super atak. Mogę się założyć, że teraz robi. Up. Bum. Nie, muszę uważać, no bo on może zrobić zaraz super atak. Uciekaj, uciekaj. Wiedziałem, że on teraz to zrobi. Wiedziałem, no bo to jest idealny moment, żeby to zrobić. Kiedyś już to widziałem. Miałem już super atak. Nie. O, lobby. Ile kosztuje nowa moc? Nawet. Co to jest? A to to 1650. Taka najlepsza. To to 1750. Dlatego tak dużo to mamy, bo to tak mało kosztuje. Chodź jeszcze raz. Dogrywka, dogrywka. Zaraz, teraz się pokonam. Teraz na pewno cię pokonam. Nie ma szans, że ciebie nie pokonam. Hop, hop. Ale. Nie ma, nie ma. Bum, bam.
Bum. Okej. Lepiej teraz bije jakoś. Lepiej teraz jakoś. On miał tyle HP, jak już zaliczyłem pierwszą deskę, nie? On tyle HP przez to traci? Ej, to ja muszę to robić, nie? Muszę czekać, jeszcze sobie zrobi tarczę, no bo tarcza bardzo dużo tego zabiera. Hop. Bum. Dawaj, muszę go pokonać. Nie, no nie. On mnie bije, on mnie bije. Mam mniej HP od niego. Czy on w ogóle miał tyle HP? No, raz już on zaliczył raz to. Muszę wam pokazać super atak. Super atacik. Hop. A, B, B. Jest, mam to! Mam to. Bum. To bardzo dużo zadaje. On już zaliczył deskę. Nie ma go. Hop. Okej, znowu mam. Znowu mam broń. A on teraz ma super atak. On ma teraz ultimate. Muszę skoczyć, muszę skoczyć, no bo on mnie to tak bije, nie? Zaraz, zaraz zrobimy super. Hop. Tak mu dużo HP zadaje, że on zaraz na pewno zrobi. Wiedziałem, że on. Wiem, że on to teraz zrobi. Wiesz to? Ej, teraz może dam radę z nim. Teraz może dam radę. O nie, o nie. Wiedziałem, no bo on uwielbia ten moment. On zawsze w takich momentach mi to zrobi. Ostatnio też w tych momentach to zrobił. Nie, nie mogę skakać, jestem dead. Znowu mnie pokonał. 6-7! 6-7! Tutaj ktoś będzie, tutaj ktoś będzie. Proszę, proszę. Weź, stary, chodź. Chodź tu. Nie, nie, nie. Naciągać. No to jest taktyka. To trzeba naciągać. Trzeba ich bić. Potem oni się nie lubią i będą się z sobą bić. Chodź, chodź. Nie, nie idziesz do safe zone'u. Myślałem, że jesteś silny, nie? Myślałem, że jesteś silny. Nie jesteś silny, chodź tu. Nieważne. Uciekam sobie od niego, on tak jest w safe zone. <gasps> Tutaj, tutaj, tutaj. Ja chcę, ja chcę, ja chcę, proszę. Dawaj. Mam to. Ja mam 4 winy, on ma 6. Zaczyna się walka. Round one. Fight! Aha, on od razu skakał. On czekał. On będzie miał fajny ultimate. Bo chyba jeszcze tylko tego nie widziałem ultimate'a. Boom. Mało osób używa tego w ogóle. Hop. Ała, ała, to boli, to boli. Można zostawić. Wiesz, że to boli.
Nie ma, nie ma. Kapibara, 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 kapibara. Dawaj i bum. Detkę zaliczy zaraz. Jak ktoś napisze w komentarzu dead, no to przypnę mu serduszko. No i nie. Przypnę mu serduszko, jak ktoś napisze w komentarzu dead. Zawsze, zawsze zrobię pierwszą detkę. Okej, mam ultimate'a, ultimate. Detkę zaliczył. Okej, wstał. Czekam. Teraz! Aha, aha. No dobra, no chodź, no chodź. Ja pierwszy nie atakuję, jak coś, nie? Nie lubię pierwszy atakować. Hop, hop, hop. Hop. To dużo damage'a, to nic nie zrobię. Muszę to wygrać. Dawaj. Jak to wygram, nie. Jak to przegram, to ja nie wiem, co zrobię. Akurat to pierwszy wygrałem, a teraz to już nie wygrywam. Okej, on ma mało, on ma mało. Jest! Mamy to! Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subika i widzimy się następnym razem. Pa!